Hello ziomki, mam na imię Kaziu. Witam was w grze Lurking. Gra ta polega na tym, że jesteśmy niewidomi. Podobno, o właśnie. I robiąc hałasy mamy widzieć coś, w sumie całą mapę. Coś jak Daredevil, nie? Dobra, lecimy. O, shit. Nie przejdziemy. Dobra, idziemy dalej. Jezus. Jest to gra, oczywiście horror. Q. Create sound. Raz. O, dobre. Raz, dwa, trzy, cztery. Fajne, fajne. Można robić dźwięki. C. Dobra. Uaaaa! Rozwalić wszystko. Dobra. Trochę się boję. A co my tu mamy?
Today is 5th of April 1986.
<laughs> Jaki akcent. Dobra, ale ej, nie, stój. Miałeś lecieć. Dobra, idziemy tu. Ło kurde, jak głośno. Jezu, jak mi coś z tej szafy wyskoczy, to nie wiem, ej, umrę chyba na zawał. No ale... O fucker. Oni chyba mają mnie nie widzieć. Tak myślę. No siemanko. Ale jesteście brzydcy, ja pierdaczę. <laughs> O, to jest schizolskie, ej, tak ich nie widzieć. A mi zgaśnie ten i nie będę taki cwany. Halo, halo? Dzień dobry. Ja tutaj nic nie... ten... Shift to run. O, dobrze. Bo szybko się koleś męczysz. Ja nie chcę nic przeszkadzać. Tu może Q potrzymam, żeby bardziej odbijał się dźwięk. To laptop? Ała. Dobra, laptop, idziesz ze mną. Będziesz hałasował. Leć. O, super. Ja wiem rzecz. Ej, no, ziomki. Ale oni są straszni. Jeszcze tak szepczą. Ej, chyba wróciłem. No, też mi się tak wydaje. Laptop, gdzie mnie Jezu. Dziad. Dobra. Nie można się tu za dużo kręcić. Z tego co wiem. O, fuck. No i co się lampisz?
Евгений, давай, давай.
Dobra.
Yeah. The operation was great success.
Jezus.
01 still out cold, but we expect him to wake up.
Ej, go tu nie ma. Jo!
And
Nie, naprawdę ciekawa gierka. Jest do pobrania za darmo, linka umieszczę pod filmem. O fuck. Kto tak się cieszy? Brzydko. O fuck. Jezu.
the year, the 23rd of June, 1986.
Oła, to jest straszne w kit. Tu się ktoś cieszy. Ej, ty. Tak, kakaryza. Dobra, idę od ciebie, bo mnie przerażasz <laughs> naprawdę bardzo. Idziemy tu. O, no. O to pewnie chodziło. Jezu. Szyb wentylacyjny. Ja, jak jakaś morda mi wyskoczy, to się posram, nie? <gasps> Nie. Ty czerwone. Tylko nie... Czerwonego chyba mam unikać. I tam go zżerają. Macie, dobra. Jezus. Ktoś sobie fapie. <laughs> Jak się ku przytrzyma. O. To podobno się robią dźwięki. Tu nie mogę iść. Biegnij, dziadu. O fuck. Dobra. Winda jest moja. Nie! O fuck. Nie! Jest! O, zdążyłem. Dzień dobry. No siema. <laughs> Ej, no weź, no nie. Nie, nie. Ten napierdziela głową. Jezus. Nie strasz mnie. Jezus, nie wiem, gdzie tu trzeba iść. Bla, bla. O. O, fuck. I am, dobra. I am the future! O, fuck. Nara. Nara, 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 nara. <laughs> Za pierwszym razem, nie.
O, i to nie było w ogóle straszne. You need a keycard. Dobra, no gdzieś ją znajdę. No nie mogłem wejść wcześniej do góry. Jezus, ile no w kiblu. Raczej w kiblu to nic nie będzie. Okej. Kolejny kibel? Trzeba robić głos. To jest keycard? To jest keycard. O fuck! No i co? Dobra, parkour, nie? Tak, jakbym jeszcze ja mógł. O nie. I on tu idzie. <laughs> Nie. Ja będę cicho. Fuck, jak on otworzy te drzwi, nie? To mam srakę już do końca życia. Ciii. Nie szepcz. Ja mam lampę i będę się nią bronił, nie? No kurde, dziad on tu stoi pod drzwiami. A! Jezus. No come out, dobra, ej, czemu on się nie chce ruszyć? No nie. Nie, nie, nie. To dziad. Dobra, ale już jesteśmy do przodu. No i co, podziałało to? Tak, podziałało. Nara, fujaro. Szybko, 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 szybko. Jest! Ha, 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 fujara. O, możesz mi naskoczyć teraz. I wszystko widzę. Wow! Chyba wygrałem. Ja tam bym już do tego domku nie wchodził. Wspiąłbym się tam i bym sobie poszedł w kit, ale dobra. Ja to ja. I to samo od początku. Lurking. Nie no, dobra gierka. Naprawdę dobra. Idzie się przestraszyć. Fajny pomysł ogólnie na tak jakby Daredevila, że widać wszystko za pomocą głosu.
No, ale można to jeszcze dopracować, nie? Bo często się zacina. W sensie chodzi o to, że nie można gdzieś przejść obok jakiegoś przedmiotu i w tym stylu, ale bardzo dobra gierka, jak na darmową to. No i to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i oczywiście pozostańcie cool. Bye!